Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co, na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag siewe, ja przypnę wam serduszko. I specjalnie dzisiaj zostawiłem chudy na odcinku. A to dlaczego? Dlatego, że jak ktoś przyuważył, to w ostatnim odcinku było na koncie około 80 kilka tysięcy, więc gdzie zniknęło około 15 tysięcy? A zniknęło ono o dokładnie tutaj. Tak, znowu zakupiłem kolejny areał, rozwijamy się, nie ma co tutaj próżnować. No a z racji, że kolejne areały przyszły, jest wiosna, trzeba siać, to też dochodzą dwa nowe nabytki i na razie to są dwa ostatnie nabytki, chociaż jeszcze jeden najprawdopodobniej będzie, ale to zobaczymy, czy się zdecyduję i dogadam się z firmą. I bierzemy taki oto agregacik sobie w wersji tej najbiedniejszej, że tak powiem. No bo no, tylko w sumie te dwa rzędy zębów wezmę i tyle. Nic tutaj nie będę zmieniał koloru ani nic. Nie będę zmieniał, a się zmienił. No i kupujemy. Czemu z Agrolifta, a nie na przykład z Agromaszu? No wiadomo, wiecie, tutaj mam taniej, a jednak nie chcę się ze wszystkich tych pieniędzy już teraz jakby pozbyć ich, że tak powiem. Czekajcie, tutaj wszystko mi się podoba, tylko weźmiemy sobie tak, to nie, na razie ścieżki się nie będziemy bawić, to też nie, to też nie. O, to sobie weźmiemy. No bo zawsze te znaczniki są w miarę tam potrzebne. Dobra, lecimy sobie na sklep po to. No i powiecie, zostało mi 50 tysięcy, jeszcze na co je wydam. Najprawdopodobniej jeszcze będzie jedno pole, ale to po żniwach. I jak podmienię mapkę na nowszą, bo tam już właśnie dużo tych pól doszło i troszkę większych, troszkę mniejszych i tak dalej, więc tam będę już miał w czym wybierać, a też nie chcę mieć wszystkiego w jednym miejscu, bo to za nudno będzie. Chociaż te pola, które teraz kupuję, one... Ojoj. Chociaż te pola, które teraz kupuję, one są przystosowane pod to, żeby się rozbudować. No, puścisz mnie? Muszę tak o sobie zrobić niestety. Żeby się, wiecie, nie... Co ja gadam, nie rozbudować, tylko żeby je sobie połączyć, tak jak tutaj te trzy. Najprawdopodobniej na wiosnę tamte dwa też zostaną połączone w jedno. Dobra. Jestem ciekawy, czy to z tym pójdzie, no bo jednak ja tutaj tego swojego MTZ-cika trochę katuję. Tak mi pisaliście przynajmniej pod odcinkiem. No troszkę przód mu będzie zrywać pewnie.
Damy sobie radę. Zmienimy tutaj na owies. Owies to chyba było to, o ile dobrze pamiętam. Czekajcie. Tak, dokładnie to jest to. Lecimy sobie najpierw na te pole pooranym tutaj. Na te malutkie, przetestować, jak to będzie szło. No ale ten zestaw to już raczej zostanie tutaj na dłuższy czas, nawet jak ciągnik sprzedam, bo to jest zestaw, myślę, pod takie 120 koni, a nie pod 90 czy tam pod 80, ale wiecie, MTZ ma robić, nie ma stania, a w razie by się nie spisywał ten zestaw, to po prostu sobie będę używał obu tych maszyn oddzielnie. Ale o, daje radę. Co prawda nie jedziemy tu V-Maxem, tak jak już przy... Czekajcie, przejadę. Przejadę. Nie jeździmy już tak szybko, co prawda, jak przy Gruberze. Czekajcie, tak mnie nie będzie gibać. Zobaczymy. Ty, nawet tak nie giba, jak ja w szoku jestem. A jednak trochę przód nosi. Ale no, myślę, że to jest komfort, to jest praca, która tam jest warta trochę. Wiecie, no jest to mega usprawnienie według mnie. Bo co najpierw poagregatować, fakt, że zazwyczaj tak sialiśmy we dwie osoby, ale co najpierw agregatować, a później dopiero siać, to taki jeden zestaw pojedzie i dobra, i jest porobione. Jest zestaw 3 metry, a nie tam po takie malutkie po 2. Tym to można siać, że tak powiem. Widzicie, kilka przejazdów i pole będzie zasiane. Co prawda na takich małych polach to tym się wyrobić to jest masakra. Ale pomału się nauczymy wszystkiego. No i co? Jeszcze jedyny zestaw, nad którym myślę, to są wały. Ale te wały posiewne, z tego co wiem, one dają tylko 3% w plonach, a jednak to jakiś tam koszt też by był. No ale też z drugiej strony jakaś tam fajna zawsze akcja na kanał, bo na razie to co? Będziemy teraz mieli orkę, obornik, siew i tyle. I potem żniwa. Jednak dlatego powoli będę w te zwierzęta chciał iść i tak dalej. W tym sezonie jakby chcę nabrać pól, żeby później już co sezon fajna kasa wbijała za to wszystko. No. Najgorsze jest to, że żadnej fajnej obory takiej mniejszej polskiej nie ma na razie. A z budynkami jest mega problem, żeby to pokonwertować. Żeby to działało fajnie. Szczególnie z tymi teksturami. Ale coś tam może przysiądę, jakąś oborę wymyślę i będziemy coś tam się powoli tutaj działać. No bo jednak fajnie by było, żeby powoli w tę krówkę iść. Krówki iść, albo nie wiem w sumie, czy w krowy, czy w owce, czy nawet w świnie. A nawet może i w konie byłoby fajnie, chociaż konie to tak, one są fajnym interesem, ale no w farmingu nie ma obornika z nich, więc trochę tak strasznie No po prostu dalej musiałbym ten obornik kupywać, czy tam za słomę się wymieniać, a po co mi to? Już jakbym chciał mieć zwierzęta, to tak, żeby mieć to wszystko swoje, żeby tych nawozów nie kupywać i tak dalej. Chociaż nawozy i tak trzeba będzie kupywać, no bo trzeba dwie dawki, trzeba pierwszo pod korzeń, a później jeszcze jak już wykiełkuje, no niestety tak farming działa. Chociaż nie wiem, czy jakoś nie ma modyfikacji czy czegoś, żeby... Tutaj będzie nakładka. Nie ma modyfikacji czy czegoś, żeby sobie fajnie ustawić, że jeden raz tylko przejeżdżamy, po prostu nam więcej zżera tego obornika, ale za to mamy jednym przejazdem. Dobra, czekajcie, teraz jeszcze sobie tu cofnę, bo nie dojeżdżałem do końca. Jedziemy na wapno, tam potestować. Tam jest lepsze pole, tam jest większe pole, to tam będzie to lepiej wyglądało. Dobra, przejadę trochę sobie po pszenicy, nic się tu nie stanie. No i w tym roku sama pszenica i sam owies będzie na trzech polach, więc no ciekawie. Czekajcie, nie to, tylko to trzeba podnieść. No, masakryczny ten zestaw, ale szczerze wam powiem, że jak się jedzie w środku, to czuć trochę, że o właśnie, że przyczepności takiej mega nie ma. Szczególnie jak jest podniesione to wszystko. No ale trzeba tutaj się rozwijać. Wiecie, że ja katować lubię wszystko, bo katowałem i 3PK w gruberze i... Oj, oj, serio ciężko się jeździ. I 3PK w gruberze i teraz będę MTZ katował w takim zestawie. Ale u mnie musi wszystko robić, musi na siebie pracować. Dzisiaj miała być też akcja, że na dwa ciągniki byśmy sobie fajnie się pobawili. Bo Ziutek miał jechać tam, gdzie gruberowałem, zasiać 60, tam czy 3pekiem. Dla mnie to jest jedno i to samo, ale no wy się tam czepiacie czasami, no ale mniejsza. Wiadomo, że podzespoły są inne, ale sama bryła jest 60-kowa, co nie? I nawet w nazwie ma C360, więc ten. Teraz będziecie myśleć, że ja myślę, że to samo wiem, że to jest inny silnik i w ogóle, co nie? Ale jakby ja się przyzwyczaiłem mówić na i 3PK i 60 i C360 zwykłe, po prostu 60. Nie wiem czemu. Przecież niektórzy mogą powiedzieć, że o, bo koni ma 60. No 60 nie ma 60 koni, więc te 60 się wzięło od tego, że w nazwie ma 360, co nie? Dobra. Ej, ale na takim polu to się ładnie robi, nie? Łe, tutaj sobie opuścimy.
I elegancko. Ile tutaj odcineczka mamy? 9 minut, więc w miarę. No trochę krótsze te odcinki, no bo samemu teraz nagrywam, a plus są elekcje i nie mam jak tego w dzień nagrać i nagrywam dopiero tak godzinę przed wrzuceniem i muszę się śpieszyć, a im odcinek krótszy, tym szybciej się wrzuci, wiecie, o co chodzi. No ale już się postaram na jutro, żeby we dwóch się fajnie coś pobawić. Łe. Czekajcie, bo sobie przełączam, on po prostu wolniej podnosi. Czemu dzisiaj z chudami? A no dlatego, że chciałem, żebyście widzieli stan finansów i tak dalej. Dobra. Elegancko. No tutaj... A czekajcie, tutaj mogę używać tego w sumie. Jak ja tam czasami tych nie poprzeczniaków, tylko... Kurczę, znaczników, co ja z poprzeczniakami. Czasami tych znaczników się używa, czasami nie. Możecie wypisać w sumie, czy używacie, czy nie. Ale troszkę tutaj omijaka robi Amazonka. Może trochę za szeroki ten agregat. Ale nie no, zdaje się, że git. Dobra. Zobaczymy, jak ja tutaj mam jechać mniej więcej po tym. A krzywo. Sobie wjedziemy i spróbuję z kabiny. Tak o, myślę, że będzie git. No, jest gitara. W sam raz, w sam raz. Możecie pisać, czy macie jakieś tam poprawy na zdalnych, czy wszyscy, tak jak i u nas, mówią, że poprawiamy dopiero po powrocie do szkoły. Więc przez 1-2 dni trzeba będzie poprawić 3 przedmioty w moim przypadku. Polecam. Uczcie się, dzieci, uczcie, bo potem zostaniecie tak jak ja. Na lodzie. Dobra. I zmienimy sobie znacznik. Okej. Ja teraz, jak skończę nagrywać, to sobie wrzucę film do renderowania i lecę szybko belę wstawić dla zwierzaków. Trzeba, trzeba. A to niech się wrzuca. Myślę, że na 17 gdzieś się wrzuci ten odcinek. Nie, myślę, że nawet na jakoś 16:30, coś takiego. Która to godzina? 15:11, no to się będzie renderować 10 minut i 10 minut wrzucać. Znaczy, co ja gadam, 10 minut wrzucać. Renderować się będzie 10 minut, a wrzucać pewnie z godzinkę. Ale i tak nie narzekam na ten internet w porównaniu do tego, co było kiedyś, to jest bardzo dobrze. Dobra, ile tu mamy? 12 minut. No to trochę krótko, ale co, ja się będę z wami żegnał, bo tutaj jeszcze chcę sobie zostawić kawałek do zrobienia miniaturki. Do następnego odcinka, cześć i opa, elo!